Każdemu damy radę. Radę damy każdemu.
W studiu goście, bo tak się już utarło, że gdy rozmawiamy w Radiu Katowice o zwierzątkach, pani Klaudia Kuraś, psycho, zoopsycholog, przychodzi ze swoją córką Tosią. Cześć Tosiu.
Cześć.
Jak tam u ciebie, wszystko dobrze?
Tak.
A powiedz mi, bo ostatnie dni są strasznie gorące, tobie nie jest ciepło? Ty masz koszulkę z długim rękawem?
Z długim.
No i co, nie jest ci za ciepło?
Nie.
A co jest najważniejsze w takie upały?
Żeby dawać zwierzętom pić.
Zwierzętom, a ludziom nie?
Tak.
<laughs> I co jeszcze jest ważne z tymi zwierzątkami, jak jest bardzo gorąco na dworze?
I nie, i nie można zostawiać ich w samochodzie.
I dzieci też nie wolno zostawiać w samochodzie, prawda?
Tak.
Tak to jest, pani Klaudio, trochę ze zwierzętami, jak i z dziećmi i ludźmi, prawda? Bo one tak samo cierpią przy tych temperaturach.
Mhm. Wszystko, wszystko się zgadza.
Dziś upał nieco zelżał, ale dalej jest gorąco.
Tak, wszystko, wszystko się zgadza. Tosia ma stuprocentową rację. Bez wody my nie możemy w takich temperaturach funkcjonować, no i zwierzęta również. I to, o czym to już pewnie wszyscy do znudzenia mówią, broń Boże, nie zostawiamy ani z naszych dzieci, ani obcych dzieci, ani zwierzaków w samochodzie, bo czasami nam się wydaje, że tylko wyskoczymy na chwileczkę, a ta chwileczka może się skończyć tym, że przychodzimy i zwierzak już jest w stanie nadającym się do bezpośredniej akcji lekarza weterynarii.
Wszyscy mówią, wszyscy przypominają, a ciągle jednak znajdują się osoby, które o tym, no nie wiem, nie myślą, zapominają. Właśnie tak jak pani mówi, ja na momencik tylko wyskoczę do sklepu.
Mhm.
A potem gdzieś nam ucieka y, świadomość tego, że w samochodzie jest dziecko albo zwierzę.
Tak, bo to jest złudne. Wiele osób myśli, że na przykład jak uchyli szybę w samochodzie, to coś, to coś zmieni. Ale to nic nie zmieni, bo ta, ta temperatura i tak wzrośnie do, do takiego poziomu, który jest po prostu no, groźny dla, dla zdrowia i, i życia każdej, każdej żywej istoty, która tam zostaje.
I życie.
I to, co jest istotne, to to, żebyśmy z jednej strony tego oczywiście nie robili, natomiast ja cały czas podkreślam, żebyście Państwo, a jeśli widzicie taką sytuację, już nie mówię, że widzicie, że ktoś dziecko zostawił, bo to jest od razu, od razu powinna być reakcja. Natomiast jeśli widzicie, że ktoś zostawił zwierzę w samochodzie, reagujcie, to znaczy robicie to w ten sposób, orientujecie się, wołacie właściciela pojazdu, tak, nawet, nawet stojąc przy tym samochodzie, jeśli nikt się nie odzywa, robicie zdjęcie tego pojazdu, zdjęcie psa, i wybijacie szybę.
Jeśli jest taka możliwość.
I tak, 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 tak.
Wybijamy boczną szybę, można to zrobić twardym przedmiotem zawiniętym w ręcznik. Jeśli, jeśli gdzieś tam siedzi, czy to zwierzę, czy, czy dziecko, to, to tą szybę jakby najdalej od, od siedzącego w środku, to, to jasne.
To no oczywiście, oczywiście, oczywiście.
Pani Klaudio, proszę powiedzieć, czy w taką pogodę, no bo tak, my pijemy więcej na pewno. Zwierzaki powinny mieć absolutnie całodobowy dostęp do świeżej wody.
Mhm.
Co to jest świeża woda? Jak często tę wodę powinniśmy w misce zwierzaka zmieniać?
No też zależy, gdzie, gdzie ona stoi, prawda? Bo jeśli stoi w mieszkaniu, gdzieś tam w, w kuchni na, na kafelkach yy, i nic się z nią nie dzieje, no to wiadomo, że, że jeśli zwierzak zużytkuje, to, to dolewamy. Natomiast pamiętajmy o tym, że jeśli mamy na przykład psa, który, który mieszka na zewnątrz w kojcu, nawet jeśli ten kojec jest zacieniony, to przy takiej temperaturze ta woda błyskawicznie paruje, tak? I co więcej, ona też staje się, jeśli na przykład stoi miska w słońcu, no to ona też będzie gorąca, więc pamiętajmy o tym, że to nie może być woda, która jest prawie wrzątkiem, tak? Bo to, bo to mija się z celem.
A co z jedzeniem? Bo przy tej temperaturze jedzenie też psuje się błyskawicznie. No, na dworze, na w słońcu to już w ogóle wiadomo, że to po, po, po kilkudziesięciu minutach będzie śmierdzące, niedobre i coś, co chyba może zwierzakowi wręcz zaszkodzić.
Mhm.
A to jedzenie w domu, które na przykład, nie wiem, dajemy psu czy kotu, czy chomikowi rano, no chomikowi raczej suche, prawda, więc się nic nie powinno stać, ale to, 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 to mokre tak zwane jedzenie.
Mhm.
Wyrzucamy wieczorem, jeśli zwierzę nie zjadło?
Na pewno ja, ja generalnie jestem zwolennikiem tego, żeby jedzenie nie było dostępne stale i to bez względu na to, czy to jest pies, czy to jest kot. To wynika jakby z innych, z, z innych aspektów. Natomiast zwłaszcza w takich temperaturach, żeby spra- zwracać uwagę na to, żeby nie zostawały żadne resztki, zwłaszcza mokrego jedzenia i karmy suchej, jeśli ktoś wcześniej ją namacza, bo to wystarczy pół godziny, godzinę i to się nie nadaje. Tym bardziej, że zwierzak tego nie ruszy. Większość zwierząt w ten, w ten sposób y, przygotowanej karmy od stałej nie, nie ruszy.
My mamy w upał na ogół mniejszy apetyt. Zwierzęta też, czy, czy to nie ma znaczenia?
Tak, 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 z reguły tak.
Też. Czyli nie należy się martwić tym, że nasz kot, pies, chomik je mniej w taki upał.
No, no nie. Nie, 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 nie. No tym bardziej, że, że wtedy najczęściej, ja mówię o tych zwierzętach, które mieszkają w, w mieście, e, właściciele i zwierzęta mają jakby ograniczony, we, ograniczoną wewnętrznie potrzebę ruchu, tak? Czyli raczej nie wychodzimy w środku dnia na takie długie spacery i psy też mają zredukowaną w związku z tym aktywność, no koty również.
No więc właśnie o te spacery chciałam zapytać. Zmuszamy zwierzaka, który kładzie nam się pod domem na asfalcie, na płytkach i nie idę dalej.
Nie, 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 nie. Nie. Spacery rano i wieczorem, ale to, to, to wieczorem to już jest tak, no dziewiętnasta. Jeśli ktoś trenuje z psem to wcześniej rano. Ja nawet wczoraj w, w, czytałam wypowiedzi, jak sobie zorganizować treningi. <clears throat> Niektórzy wstają czwarta trzydzieści, bo potem, bo potem pies odmawia, nie ma chęci współpracy, tak?
Podziwiam. Współpracę.
No i trudno się, trudno się dziwić.
Mhm. Wróćmy jeszcze na moment do samochodu, bo mówiliśmy o tej sytuacji, kiedy w samochodzie robi się bardzo gorąco. Fachowcy twierdzą, że w ciągu kilkudziesięciu minut temperatura w samochodzie może osiągnąć nawet sześćdziesiąt stopni.
Tak, tak.
To jest, to jest dla nas niewyobrażalne, bo jak jedziemy, no to na ogół jakoś tam się schładzamy, ale w zamkniętym aucie robi się po prostu natychmiast jakaś, jakaś mikrofalówka nieomal.
No błyskawicznie.
Ale też podróżujemy ze zwierzętami, to już jest coraz bardziej popularne i o tym podróżowaniu będziemy także więcej mówić w drugiej części naszej rozmowy. No ale tak, mamy w autach klimatyzację i nic przyjemniejszego niż w taki dzień jak dzisiaj włączyć sobie klimę i jechać w chłodnym samochodzie trzy cztery godziny albo nad morze siedem albo siedemnaście.
Mhm, mhm. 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 Znaczy, <laughs> tak, dokładnie. Ja mam, wiecie Państwo, taką refleksję ostatnio, że generalnie chyba mam, część osób ma problem z ustawieniem właściwej temperatury klimatyzacji. Myśmy z Tosią były jakiś czas temu w sklepie zwykłym osiedlowym. Weszła pani, która było trzydzieści pięć stopni na zewnątrz w cieniu. Weszła pani, która powiedziała, że tu się nie da wytrzymać, bo temperatura klimatyzacji była prawdopodobnie ustawiona na osiemnaście stopni. To się zawsze kończy źle. W sensie chorobą. I to nie tylko dla nas, ale dla naszego zwierzaka. I teraz tak, jeśli na dworze jest trzydzieści plus, a my zrobimy sobie osiemnaście a, i damy na przykład psa z przodu, tak, ale to, to koło, koło tam siedzenia kierowcy, czy tak, tak, przed nawiewem, ale także z tyłu.
Czyli przed nawiewem
No to też pamiętajmy o tym, jaki, jaką formę ma oddychanie psa, tak? Pies zieje w ten sposób, wentyluje. I powiem Państwu w ten sposób, dziewięćdziesiąt procent szansy, że przyjedziemy na miejsce e, i, i za dzień, dwa jesteśmy u lekarza weterynarii z zapaleniem uszu i z zapaleniem gardła i górnych dróg oddechowych, bo to nie ma szansy się inaczej skończyć, bo proszę wziąć pod uwagę, że my też robimy przystanki, tak? Pies chce siku, no to hej, z dwudziestu stopni na, na, na te trzydzieści parę, no to je, organizm nie ma takiej opcji, żeby się, żeby się dostosował, tak?
na te trzydzieści pięć. Jak jeszcze możemy naszym zwierzakom pomóc w wytrzymaniu upału? No co, z psem możemy iść nad rzekę, nad jezioro, to jest metoda? Czy nie wiem, w ogrodzie z zimną wodą go schłodzić?
Tak, można, e, można jak najbardziej. Zwierzaki, które, które chcą, to, to, to oczywiście tak. Które nie za bardzo tolerują wodę, to nie zmuszajmy. Tutaj tylko taka, taka drobna uwaga, może szczegół e, dla e, psów, które e, raz, które mają dużo podszerstka. Pamiętajmy o tym, e, żeby ten pies potem dobrze wysechł. Tak? Czyli to nie może być tak, że my gdzieś e, idziemy, wykąpiemy tego naszego Nowofundlanda, E, i potem go wkładamy do, do, do nieprzewietrzonego pomieszczenia, bo ta sierść, brzydko mówiąc, może się zakisić i potem mogą być problemy dermatologiczne w związku z tym. Natomiast jakie inne są możliwości chłodzenia? Są, proszę Państwa, maty chłodzące. <clears throat> Część psów lubi, część nie. E, są kamizelki chłodzące, to jest bardzo fajna sprawa i duża część psiaków je lubi. Natomiast e, widziałam też obroże takie chłodzące i tutaj nie. Tutaj bym była ostrożna, dlatego że pamiętajcie Państwo, że e, tutaj to jest krtań, gardło i górne drogi oddechowe, więc tego nie robimy.
Gardło właśnie.
Natomiast kamizelka chłodząca, jeśli pies chce mata chłodząca, jak najbardziej proszę się rozejrzeć, fajna rzecz.
No to my teraz woda i telefon. trzydzieści dwa dwieście pięć dziesięć dwadzieścia dwa to numer naszego telefonu. Telefonu. Pani Klaudia Kuraś, zoopsycholog, jest do Państwa telefonicznej dyspozycji. O wszystko, co z kondycją naszych zwierząt w taką pogodę jest związane, można pytać. O inne rzeczy, o podróżowanie z psami, o wakacje z psem, o tym będziemy rozmawiać za godzinę. Bardzo proszę. trzydzieści dwa dwieście pięć dziesięć dwadzieścia dwa. Tosia, twój piesek, którego trzymasz teraz na kolanach, lubi kąpiele, czy nie próbowałaś?
Nie próbowałam.
A to w takim razie tradycji jeszcze musi się stać zadość. Bardzo proszę, żeby Pusia yy, zaszczekała.
Zaszczekam. Jeszcze raz.
trzydzieści dwa dwieście pięć dziesięć dwadzieścia dwa.
Każdemu damy radę. trzydzieści dwa dwieście pięć dziesięć dwadzieścia dwa.
Radio Katowice.